Siemandero, siemandero, tu na z tej strony, szybko, zwięźle i na temat. Dzisiaj mamy piątego, w Holandii mamy Mikołajki, także e, Gixxer spakowany i udajemy się teraz do Rotterdamu. Do Rotterdamu, tam polska grupa motocyklowa Husaria organizuje Moto Mikołaje. Będziemy jeździć po polskich sklepach, będziemy rozdawać e, cukierki dzieciom, będziemy te dzieci uszczęśliwiać. Także ja dzisiaj na przyczepce, gdyż mamy pięć stopni na dworze i prawdopodobnie na czterdzieści procent opady deszczu, także Gixxer spakowany, Mikołaj siedzi. Jedziemy teraz do Bartka pod Rotterdam na garaż, tam zrzucamy sprzęta, przebieramy się w strój Mikołaja i dzidujemy do Kuby na zbiórkę. <clears throat> Taka sytuacja, hemoglobina, woda mineralna, elektrolit z akumulatora. Także nie przedłużając, wsiadam w Astrę i dzida na Rotterdam. Widzimy się na miejscu, bęk. No i jesteśmy pod Rotterdamem, jesteśmy pod Rotterdamem u Bartusia pod garażem. Tutaj zostawiamy Astrę i przyczepkę. Zrzucamy sprzęta, przebieramy się w strój Mikołaja i zapierdzielamy, zapierdzielamy. Nie wiem, czy zdążymy do Kuby na zbiórkę, bo jestem troszeczkę spóźniony. Za piętnaście jedenaście chłopaki wyjeżdżają na zbiórkę do Husarii, czyli organizatora tego całego wydarzenia. Także awaryjnie już mam adres. Oho! I kto to jest? Co to za zajebisty Mikołaj z worem i dzwoneczkiem? Nas wita.
Tuna mam dla ciebie słodycze.
Ojoj, dziękuję, ja sobie zjem krówkę. Dziękuję, byłem bardzo grzeczny w tym roku, Mikołaju.
Dobra, inaczej bym rózgę wyciągnął.
<laughs> O, i to sporą. Musiałaby być spora. No, taka sytuacja, także Bartek już działa. Yy, a jak tam mój Mikołaj? Siedzi zajebiście, Johnny siedzi. No dobra, przechodzimy do ściągania Gigsa. Przebieramy się w strój Mikołaja, który mam w Asterce i ciśniemy, ciśniemy. Dostałem taka sytuacja też, że co? Że tu nie ma taki zajebisty kask z czapeczką. Będzie hardkorowo. W plecaczku jest strój, zaraz się przebieramy, ale mówię, może być tak, że nie zdążymy, raczej nie zdążymy do, Bar- do Kuby, ale mamy adresik do Husarii na zbiórkę i prawdopodobnie tam się udamy na spokojnie, bez spiny, że nie zdążymy. Także my działamy, my działamy. Maszyny się powoli grzeją.
Maszyny się grzeją. Temperatura żadna, musimy go rozgrzać. I ciśniemy, ale ciśniemy nie do Kuby na zbióreczkę, tylko walimy prosto na zbiórkę do Husarii, bo gdyż nie zdążymy do Kuby. Do Kuby nie zdążymy. Bartek już prawie gotowy, ja jeszcze czapeczkę muszę z kaskiem zarzucić i lecimy na Szczecin po karabiny z Palestyny. Bang! No i żeśmy dojechali na zbióreczkę do Husarii. Jesteśmy. Jest nas mnogo. Przywitałem się z każdym. Nie nagrałem tego, nie wiem jakim cudem. Bateryjka nie wytrzymała. Było dziewięćdziesiąt sześć procent i nagle się zrobiło trzy. Bang! Czyli bateryjka klęknięta. Sprzęty są. Stąd będziemy dzidować po polskich sklepach. Po polskich sklepach i będziemy uszczęśliwiać dzieci, nie Bartuś?
Tak, dokładnie. Tak jak mówisz.
Dzisiaj taka sytuacja. Tu mamy tutaj mamy organizatora tego zamieszania. O! Taki Reksiu se stoi. Dobrze, płeć piękna też tutaj jest. Także, także jest malina. Jeszcze dojeżdżają. To jeszcze nie ta godzina. <laughs> Taka sytuacja, hemoglobina, woda mineralna, elektrolit z akumulatora. Ryzykujemy, jedziemy z mikrofonem. Nie wypinamy. Już się zaczyna, już się zaczyna. <laughs> Pięknie, pięknie. Temperaturka teraz jakieś pięć sześć stopni. Jak na razie nie pada. To jest dobrze. Jest miodzio. Bartuś później do nas dojedzie. Ciśnie jeszcze do fryzjera na szybko. Siemano, siemano.
Bo mam tak, że ktoś jak
Ho, ho, ho. Ludzie do puszek wrzucają. Tu mamy taką puchę.
Ale, ja, ale miał garstkę po dwa.
Dzieci jest mało, ale chwilę postoimy, chwilę postoimy. Jak jakieś maluchy się przesmyczą, to obdarujemy. Eee, czym obdarujemy dzieci dzisiaj?
Uśmiechem!
Uśmiechem też. Ale cukierkami, Kudi, cukierkami.
Cukierkami! A, ja już nie mam cukierka.
Chcesz cukierka?
Tam jest cały worek cukierków. Tylko dzieci nie ma coś. Dzieci nie ma.
Dobra, ubieramy się i lecimy sobie dalej. Lecimy sobie dalej, lecimy do drugiego polskiego sklepu. Może tam będzie więcej dzieciaczków, żeby porozdawać cukierasów. No i jesteśmy pod drugim polskim sklepem. Tu już dzieci jest więcej. Obdarowane. Bartuś tam rozdaje cukierki. Jak tam, Bartuś, co tam masz w woreczku? A poproszę, poproszę jednego. Dziękuję, byłem grzeczny. <laughs> Taka sytuacja. Kolejna lokacja. Kolejna lokacja. Rozdawanie cukierków. Trią. <laughs> Sesja zdjęciowa z Kubusiem. Panowie sobie zrobili sesję zdjęciową, tak? <laughs>
E, nie, tam wideokonferencja z synem.
O, o, to już na grubo, to na grubo.
No, grubo.
Sesja zdjęciowa na C B R C. Dzisiaj wszystko dla dzieci. Dzisiaj wszystko dla dzieci. Pstryk. <laughs> Okej, cukierasy porozdawane. Ludziska sobie z nami zdjęcia porobiły. I ciśniemy na kolejny sklep. Palim renifera. I ruszyliśmy, i ruszyliśmy. Mam nadzieję, że kamerka wytrzyma do kolejnego sklepu. Tak jak mówię, coś jest nie halo. Może przez to zimno czy co, ale tak raczej nie powinno być. W niższych temperaturach jeździłem i działały. A w tym momencie nagle pstryk trzy procent i pstryk, dziękuję, do widzenia. I się wyłącza sprzęt. <laughs>
Be, be, be.